Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynam już na markecie. Wyjechałem z samego rana. Teraz właśnie przechodzę obok sklepu, w którym robiłem przed chwilą zakupy. <laughs> Kupowałem prezenty dla Tharong. Mam je tu, ale nie pokażę wam, co jest w środku, bo jak Tharong obejrzy, to będzie lipa i żadna niespodzianka. W każdym razie udało mi się kupić to, co chciałem, za wyjątkiem śniadania. Bo akurat punkt, w którym sprzedają bobo kryn, które lubimy, był zamknięty. No ale trudno. Zaczynamy dzień. Ja bardzo wcześnie. Jak wyjeżdżałem, dziewczyny jeszcze spały. O, jest mój motor. Ruszam do domu zobaczyć, czy śpią ciągle. Mam nadzieję, bo muszę gdzieś ukryć jeszcze zakupy. Zapraszam. <laughs> Już zatrzymała, z daleka. Świństwa jakieś. Pewnie znowuż te muszelki małe. No tak, oczywiście. Here you are, baby, baby. Here, baby. Here. Oddaję jej klapki moje. Idzie. Muszle, słono, ostre. Tak jak wam już kiedyś mówiłem, są na blasze i tak naprawdę robią się tylko od słońca. Czyli są surowe wkładane, jakby marynowane w tych przyprawach ostrych, ale kładzione po prostu na blasze i one się gotują, parzą dzięki temu, że jest gorąco. Dziękuję, Juny, że zechciałaś przynieść mi marchewkę, którą gryziesz. You tried already? Ostre?
Yeah.
<laughs> O proszę, od razu się zatrzymali. I zaraz zatrasowana droga będzie.
Good one.
Dobre?
Yeah.
Jezu, dwie księżniczki przy dwóch telefonach, za to przy jednym przy smaku.
Big one.
Dobre? Juuu. Ufu. Jaki? Te małe niefajne. Jedziemy z motorem do serwisu, ale <laughs> tak, ale w międzyczasie jak będzie sobie się naprawiał motor, to pojedziemy do kawiarni. I proszę bardzo, to jest Wednesday i to jest Wednesday.
No, I'm on Wednesday.
Jak mówię, że jest Wednesday, to się denerwuję.
I'm the Wednesday.
Jesteś Anna, Anna, Princess Anna, księżniczka Anna, wiem, kochanie. Tylko wyglądasz jak Wednesday.
Anna.
<laughs> Dwie Anny i dwie... Anna, Anna, dobrze, jesteś księżniczka Anna, a ty jesteś Wednesday. Let's go! Pan tutaj w serwisie powiedział, że tego nie naprawia się. Się nie naprawia, tylko trzeba wymienić oba resory, jakby te pneumatyczne. To pytam się, ile będzie kosztowało? $30 jeden. <laughs> Panie, coś pan zwariowałeś. Damy to do serwisu, w którym po prostu to nam zrobią, naprawią.
A nie będziemy nowy kupowali. Sosdej, ole choinka, proszę, z kubeczków. Wow, super. Nowe ułożenie. Zawsze zamawiam tutaj sobie napój z Roselle. To jest coś tak kształt kwiatów dzikiej róży. I w wersji zimnej. A dzisiaj zamówiłem na gorąco i muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Tharong mówi, że można dostać tutaj te kwiaty w takim specjalnym sklepiku herbacianym, więc podjedziemy tam. Jak są, to rzeczywiście kupię. Dżunku! Mówiłem, zaczekaj na mamę, żeby buciki założyć. Gdzie tak na bosaka? I będziesz miała teraz brudne stopki. Idzie. Druga Wednesday. <laughs> Jaka zła na Dżunku. Okej. Dobra, ja wystawię rower, rower, motor, rower. I jedziemy. Przyjechaliśmy na dworzec autobusowy dowiedzieć się o jakieś namiary na kierowców ciężarówki, których można by było, którego można byłoby wynająć do przewiezienia rzeczy do Siem Reap. No bo zwykłym minibusem się nie zabierzemy po prostu, jest zbyt dużo rzeczy. Dlatego też szukamy ciężarówki. No i tam Tharong rozmawia z kierowcami. Może jakiś namiar uda się tutaj zdobyć. Jak nie tutaj, to zdobędziemy gdzieś indziej. A już tak na zapas chcemy po prostu mieć to klepnięte, wiedzieć, że już mamy kierowcę, mamy samochód i teraz spokojnie możemy zająć się kolejnymi rzeczami, planowaniem dalszym przeprowadzki. Jesteśmy w sklepie specjalistycznym, herbaciarni. Trudno powiedzieć. How much?
Half kilo to $5.
Okay, they have? Okay. Wchodzę do środka. O nie, muzyka jest w środku. Dobra, to nie wchodzę. Stoimy tu przed sklepem. Chciałem wam pokazać, jak ten chłopczyk tutaj sobie włącza muzykę i tańczy śmiesznie, ale speszył się teraz obecnością, nie wiem, czy kamery, czy Juny. Tak wygląda właśnie Roselle. Pół kilo, $5. Przyzwoita cena. Takie kwiaty. Takie buty. No pachnie trochę jak dzika róża, a trochę jak hibiskus. <laughs> Niezadowolona. Teraz sobie będę robił na paru, pana paru. Jesteśmy właśnie w serwisie u nas. Tak jak mówiłem, tam pan chciał nam od razu wymieniać na nowe. To ja na razie podziękuję. Jak się da zrobić, to wolę zrobić. Bo podejrzewam, że będzie dużo taniej. Junuś, nie podchodź za blisko. Patrz, przestało piszczeć, jak pan to robi.
My dolphin.
No nie wierzę. Przestało piszczeć. Baby, why it's not making noise? <laughs> Naprawił już. <laughs> I have to sit with my ass.
ออกมาลอน
What's wrong?
Baby, don't broke the motorbike.
Przestało piszczeć.
មួយយ៉ាង
To ciekawe, ile sobie policzy za to.
ចាញ់ព្រា ជាង ហ្មងមកថា
Dobry serwis to robi to od ręki, bez niczego. <laughs> Nie rozumiem. How it possible, baby?
Magic.
How much, baby, for this? <laughs>
ជីតាចាំលន់ចាំមកមើលឲ្យម្ដង
ចានេះក៏ motorbike.
Zobaczcie, jaki piękny kolor. To Roselle. Nalejemy troszeczkę. Piękna, intensywna czerwień. Zaraz poszukam w internecie coś więcej na ten temat. Dobra. Kwaskowate, owocowe. Oczywiście nic nie dodaję, żadnego cukru, żadnego słodzenia, nic. Całkowicie naturalne. Pycha. Jechał pan z lodami. <laughs> Tharong zatrzymała. Proszę bardzo, tradycyjna sytuacja.
Lunch.
Lunch. Lody w bułce. Bardzo po khmersku. Dobre? <laughs> Zimne. Fajnie. No, to pyszny lunch. To ciekawe, co ja będę jadł w takim razie. Zaskakująco znajomy smak tego naparu i faktycznie już teraz rozumiem skąd. Znalazłem coś w internecie, już wam czytam. Roselle jest gatunkiem hibiskusa pochodzącego z Afryki Zachodniej, używany do produkcji włókna łykowego oraz jako napar. Jednoroczne lub wieloletnie ziołowe lub drzewiaste drzewo dorastające do wysokości 2-2,5 metra. I to te kwiaty takie właśnie, jak dojrzewają, stają się mięsiste i jaskrawo czerwone w miarę dojrzewania owoców. Dojrzewanie trwa około 6 miesięcy. Czyli jest to po prostu gatunek hibiskusa. Pah! I wszystko jasne. Krwisto-czerwony, kwaskowaty, jak podejrzewam, bogaty w witaminę C co najmniej, a pewnie i znacznie więcej innych wartości. Bardzo dobre. Polecam. No to jest już granda. <clears throat> To, co przed chwilą się wydarzyło, to jest naprawdę grube przegięcie. Zadzwonił do nas człowiek ze stacji autobusowej. Tharong zostawiła swój numer. Gdyby znaleźli jakiegoś kierowcę traka, który byłby zainteresowany przewiezieniem naszych rzeczy do Siem Reap. I no my się spodziewamy się, że zapłacimy jakieś 250 do 300 dolarów za tego typu usługę. Tyle to powinno kosztować do Siem Reap. Tymczasem pan zadzwonił i powiedział, tak, tak, jest ciężaróweczka, nie ma problemu. Ile to będzie kosztowało? 1000 dolarów. <laughs> Mówię do Tharong, to przecież ich to już kompletnie pogrzało. Za 1000 dolarów to ja mogę kupić bilet w obie strony do Polski. Polecieć sobie do Polski i wrócić za 1000 dolców. A nie przewieźć parę gratów kilkaset kilometrów, no. Ja rozumiem, że zamiast zapłacić za kokosa 3000, zapłacę 4000, bo jestem biały. Ja rozumiem, że wchodząc na jakąś atrakcję turystyczną zapłacę dwa razy więcej za bilet niż lokalsi. Okej, no podatek od bycia białym. Ale kurka, rurka, 1000 dolarów za przewiezienie tych rzeczy, no to już jest takie przegięcie, że naprawdę. Także odpuściłem sobie już szukanie tutaj po tych wszystkich pseudo kierowcach i po prostu szukamy firmy transportowej z Phnom Penh albo z Siem Reap, która po prostu weźmie i to zrobi. I koniec tych małomiasteczkowych zagrywek. No bo biały, to go można orżnąć. Nic z tego. Tak naciągać bezczelność. Przyleciał tutaj ptaszek, usiadł na gałęzi, nam trajkocze. Ale oczywiście jak wyjąłem kamerę, to już się speszył i cisza. Co ci ludzie mają z tymi kamerami i ptaki? Co, Dżunku? <laughs> Co, Kluska? Co, Kluseczka? I co, i kosz już żeś wywaliła? Ech, niech cię nie znam. Wybyliśmy z domu, przywieźliśmy Juny do, a powiedziałbym do teściowej miejsca, ale nie do teściowej, tylko do siostry. Chcemy ją tu zostawić na chwilę, bo my mamy jeszcze do kupienia jakiś mały drobiazg dla niej pod choinkę, no i <laughs> siłą rzeczy nie może z nami jechać. Także chcemy ją tu podrzucić i zostawić siostrę. Mam nadzieję, że się uda. Tharong weszła w rolę. Co można kupić? Skrzydełka kurczaka. To już są zrobione. To są kupry kurze. Oni to lubią bardzo, ale nie ma co <laughs> jeść tam. A tutaj siostra robi poklahong, czyli papaya salad. Ale na razie chyba sos robi tylko. Proszę, proszę. Teraz jaką ma wygodną tutaj zrobioną chatkę. Daszek jest. Teraz to bardziej przed słońcem cień robi niż przed deszczem. No i sobie handluje. A my co? Have you asked your sister already? Pytała się już siostry?
About what?
Can we leave the Juny for a moment?
I will ask. We have the customer now.
Okay. Okay. Ma na razie klientów. Dobra, to czekamy. Zaiste przebiegle, ale i niecnie. Przygotowujemy się do ucieczki przed Juny. Przestawiłem motor. Tutaj z drugiej strony teraz. Siedzę w gotowości do ucieczki. Próbujemy zgubić jej uwagę. Już tam się rozproszyła, czymś zajęła. I Tharong robi zaraz pyk i wskakuje. Tylko że musimy pojechać tam. To jest najgorsze. Ale dobra, damy radę. Jest, przeszła dookoła. Rozgląda się. Ok, we going? Ruszamy. Dobra.
But we have to go there.
No, go this way, no?
<laughs> Musimy się uwijać. Aha, takie coś do spania, taką poduchę.
Oh no.
No okej.
Only this one.
This one? Or like this maybe?
This?
I don't know.
Rainbow? No, she wants something like
Okej, to musi być coś takiego, bo ona chce to obejmować. To tak jak mama. Mama ma też takiego podłużną poduchę. Banana? Nie wiem. Pikachu, prosiaczek jakiś, panda. Dobra, zaraz wejdę do środka też. Przebijam się. Proszę, dekoracje świąteczne już.
beer?
O, tak, to będzie wspaniałe dla Juny.
Coca-Cola. No, thing.
Nie.
Avocado?
Avocado from Mexico. Avocado. <laughs> Maybe tiger.
No, to pack do the what for you
You can hug the tiger. Można przytulić tygrysa przecież. O, wieprz taki wielki. O, big tom tom.
like this?
Duży. Trochę za duży, no. To zajmie pół łóżka. It will take like half of bed. Banana? A those over there? Jeszcze patrzymy, jeszcze patrzymy.
No, it's
Nie, za małe, dobra. Chciałem dobrze. Tutaj kupowałem swoją drogą lampki choinkowe. Jeśli ktoś... O, zobacz! Są też małe takie prosiaczki. You see?
oh.
Look. On, on.
How much is it?
Nie wiem.
This one?
I don't know, you can ask about this and this.
Ê, đi mời man ý. Yeah.
To by pomyślał, że nawet w Kambodży jest kręciołek na punkcie świąt. Czapy, stroje dla dzieci. Może by dla Juny jakiś taki kupić. Trochę za duży chyba. Śmieszne, fajne. No dobra, gdzie jest Tharong, bo musimy lecieć już. No proszę bardzo. Spidermany w uścisku. Do góry nogami, jak na pająka przystało. Przyjechaliśmy, a ta pełna radości. Cieszy się, śmieje. Nawet nie zauważyła, że nas nie było. Dobra, to tutaj jest już zapakowany, znaczy zapakowany, schowany prezent dla niej. Bezpiecznie. <laughs> Czy tam krzyki. Dobrze. <laughs> No, Tharong myślała, że będzie płakała. Szybko, szybko, bo płacze na pewno. I się świetnie bawi.
Now we have problem when we get take her back home.
No właśnie, teraz będzie ciężko zabrać do domu. <laughs> O, jest. Świrka.
Przywieźli demona i już jest krzyk. Juny płacz. Demon w swoim żywiole. Nie zważa na nic. A Tharong pomaga mamie, bo przyszła jakaś para białych. I Tharong jest na podorędziu. Ostrożnie, ostrożnie jakiegoś. Nie krzycz, Juny! Przecież nic się nie dzieje. Juny, skup się na jeździe. Jedź, chcesz jechać, to jedź. Właśnie demon rzucił we mnie samochodem. Dobrze, że nie rzuca prawdziwymi samochodami. Dobra. Już się ciemno zrobiło. Juny się najeździła, wyszalała. Kupiliśmy dla niej kurczaka u siostry. Na kolację będzie miała chickenka, kurczaczka. I ruszamy. Junkuś, kochanie, buciki. Juny, buciki. Jedziemy. Zostawiłem dziewczyny w domu i jeszcze przyjechałem na chwilę do sklepu kupić coś, co się nazywa tutaj tu much. Much to są komary. A tu to znaczy zabić. <laughs> To jest coś do zabijania komarów. Takie spiralne coś, co się podpala i dym z tego ma odstraszać w założeniu komary. Trochę odstrasza. Nie jest może to genialne rozwiązanie i trochę śmierdzi, ale komary rzeczywiście się raczej trzymają z daleka. Dobra, wracam do dziewczyn. Jeszcze tak gwoli wyjaśnienia. W tym serwisie ten pan serwisant nic nie zrobił. On przyszedł, powiedziałem, że piszczy po prostu strasznie ten motor. No bo piszczy na maksa. I on wziął i zaczął sprawdzać. Mówi, nie piszczy, o co chodzi. Ja mu wziąłem, usiadłem na niego, żeby pokazać mu, jak piszczy. No i nie piszczy. I koniec. On nic nie zrobił, nie dotknął tam nic. Zero. Tylko sprawdzał, czy po prostu, żeby posłuchać, gdzie to piszczy. Przestało piszczeć. I teraz żeśmy zrobili tym motorem już sporo, naprawdę kawałek trasy. Zero pisku, zero dźwięku, nic. Po prostu przestało jak magiczną różdżką po prostu pyk, zaczarować. Podjechaliśmy pod serwis i motor stwierdził, dobra, dobra, już tam nie będę się wygłupiał i się naprawił sam. No i przestało po prostu. I już, jest dobrze. A tamtym wydałbym $60 na wymianę na nowe. Ej, nie wiem, o co chodzi, naprawdę, ale jestem bardzo zadowolony, że po prostu ustało samoczynnie. Tutaj mamy wstawioną kapustę kiszoną, bo mamy znowu zamówienie. Wspominałem o tym, z Kampotu, nowy sklep jakiś, kolejny odbiorca, fajnie. A tutaj moja naleweczka, która się przegryza, świąteczna. Zaraz sprawdzimy. O, jak tam jest gorąco. Odrobinkę. Zapach. Przypominam, że to były owoce z wódką, nic więcej. No i miód, troszeczkę miodu. W ogóle nie czuć już wódki. Tu jest odrobinka naprawdę.
Ho, ho! To jakie to jest dobre! W ogóle nie czuć jakby alkoholu, w ogóle nie czuć, że to jest wódka. Moc ma, moc trzyma, ale jest takie świeżo owocowe i ten passion fruit robi mega robotę. Jest orzeźwiający. Ale to <laughs> będzie bomba na święta. Pyszne. No naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Mega wyszło. Maleńko, maleńko, ale pyszne. Teraz czas na Tharong. Nie chce. Mówi, że nie chce, że się opiera przed alkoholem, ale tylko spróbuj. Just try it. You don't have to drink all of it.
Alcohol. I will drunk tonight.
No, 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 just tick, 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 tick. Just try it. Don't, not all. Nie wszystko.
It's my good.
Chwila prawdy. <laughs> To co myślisz? What you think?
No.
<laughs>
No, I'm come on. No, I cannot just rest all.
You can, you can. You don't have to finish it. Nie musisz tego skończyć. Możesz dostawić. A?
Good.
Dobre? Yeah? Ale strong. Mocne. Czy nie?
No.
Nie. <laughs> Tharong, która nie pije mocnego alkoholu w ogóle, <laughs> mówi, że to nie jest mocne. It's good. Dobre. Musimy to zostawić naprawdę, bo inaczej zabraknie na święta. Także wstrzymujemy się z dalszą degustacją. Ale good for Christmas. Taki tak small shot.
I think we will not have it in the Christmas.
<laughs> Tak, mówi, że w tej sytuacji to może nie dotrwać do świąt. It will. I will protect it. Będę tego chronił. No i tym sposobem znaleźliśmy się już na końcu odcinka. Bardzo Wam dziękuję, tradycyjnie już oczywiście, jak codziennie, za oglądanie. Bardzo mi miło, że znaleźliście chwilę czasu na to, żeby poświęcić nam te 20 minut z lekkim okładem. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro na odcinek kolejny, jak oczywiście znajdziecie znowuż te 20 minut. Dzisiaj Juny biegnie, mówi poczekaj, czekaj tata. Nie, ale nie gaś światła, Juny! No tak, rozumiem, Juna chciała pokazać choinkę, jak się mieni wieczorową porą. Dziękuję, kochanie, pokazałem już. Nie gaś, nie gaś teraz, bo mnie nie będzie widać. Czyli zapraszam Was na jutro na kolejny odcinek 7 rano czasu polskiego. Życzę Wam dzisiaj fantastycznego dnia. Pięknego, udanego i owocnego. Dzięki wielkie za dziś raz jeszcze. Do zobaczenia jutro. Bądźcie z nami. Cześć, hej!